Cześć! Wczoraj robiłam pracę plastyczną lody na patyku. Dzisiaj zapraszam Was na lody w kubeczku. W tym celu z papierowego kubeczka odcięłam dno i przód. Zagięłam te dwa boki, które posmarujemy klejem i przykleimy. Co jeszcze przygotowałam? Trzy kolory kółek o średnicy pięć centymetrów i mam kółka niebieskie, bo to będą lody smerfowe, kółka czerwone, bo to lody wiśniowe i kółka <clears throat> pomarańczowe, lody o smaku pomarańczowym, kawałek zielonej kartki, z której wytniemy listki mięty i taki beżowy papier, z którego zrobimy rurkę waflową, taką jaką się dokłada do lodów. Od czego zaczniemy? Składamy kółka na pół. Wszystkie kółeczka składamy na pół i zaraz będziemy je sklejać. Już wiśniowe poskładałam. <clears throat> Teraz składam lody smerfowe. I oczywiście mam kartkę dowolnego koloru. Ja wybrałam niebieską, taką jaką Wy bardzo lubicie, jako tło. Kółka poskładane, sklejamy. Smarujemy połowę kółka klejem i przykładamy drugie złożone na pół. Znowu smarujemy klejem, przykładamy równo, smarujemy i przyklejamy. I ostatnie kółko złożone na pół i sklejamy. Gałkę lodów smerfowych mamy zrobioną. Teraz robimy lody wiśniowe. Ja sobie podłożyłam ręcznik, żeby nie smarować stołu.
Gałka lodów wiśniowych skończona. Odkładamy i sklejamy lody pomarańczowe, morelowe, a może mango. Przypominam, że składamy kółka złożone na pół. Chwileczkę te lody nam przeschną. Teraz z zielonego papieru składam na pół. Tu jest część grzbietowa i z tej strony wycinam dwa listki. Jeden i drugi mniejszy. To odkładamy. Jeszcze w tych zielonych listkach powycinam takie małe trójkąciki. Mięta ma listki takie postrzępione. Jeden listek. O, i drugi. Tak. Teraz przystąpimy do zrobienia naszej rurki waflowej. Z paska wycinam górę w ten sposób. I teraz brązowym pisakiem narysuję na tej, na tym pasku kratkę, bo to wafelek. Zobaczymy, ile tej rurki nam będzie potrzebne. I w drugą stronę krateczka.
Myślę, że taki kawałek rurki nam wystarczy. To możemy odciąć. Zobaczcie, tak wygląda rurka. Tak wyglądają gałki naszych lodów. A tu mamy listki mięty. Teraz będziemy wszystko tu przyklejać do naszego tła. Myślę, że zaczniemy od lodów. Smarujemy klejem teraz dwie połówki. O. I przyklejamy jedną gałkę. Tu muszą o tak powstać te części. Teraz smerfowe lody przyklejamy. Zobaczcie. O. Tu się otwiera to wszystko ładnie. Jest o takie trzy D. Teraz myślę, przykleimy rurkę waflową. Włożymy ją tu w środek. Tak. I mamy trzecią gałkę lodów. <clears throat> Znowu posmarujemy i przykleimy o tu. Lody o, są w ten sposób. Tak. Teraz przykleimy listki mięty. Jeden i drugi mniejszy gdzieś u góry. I teraz musimy bardzo dokładnie posmarować brzegi kubeczka. On jest dość sztywny, więc na pewno będzie nam się próbował odkleić. <clears throat> Ale my mu nie pozwolimy na to. I teraz tak musimy przykleić. O, listek mięty musi iść do góry, żeby wystawał z kubeczka.
I przyklejamy nasz kubeczek. Możemy sobie tu od spodu przycisnąć te brzegi. Zobaczcie, ja wkładam tam nożyczki <clears throat> i dociskam. Kubeczek się trzyma. Teraz wykańczamy naszą rurkę waflową. Rysujemy tu górę tej rurki i zamalowujemy na brązowy kolor. Tak. Kubeczek się trzyma. Teraz możemy ozdobić naszą kartkę różnokolorowymi kropeczkami granatowymi, zielonymi. Cały czas trzeba pilnować, chwilę potrzymać, żeby nasz kubek się dokleił. O. Zobaczcie, jak wyglądają nasze lody. Smakowicie, listki mięty, waflowa rurka. Zapraszam. Pozdrawiam Was, cześć.